Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z szybkiej recenzji. Jak wiecie, kontynuujemy naszą przygodę bez wątpienia książką, trylogią w zasadzie, do której przyszła następna część. Teraz jest to trzecia część właśnie trylogii. Przepraszam, trylogii. Bo powstało, jak mówiłem, 5 części do tej pory, z tego co wiem. Przeczytałem 3. Póki co więcej części nie będę miał, ale zobaczymy. Także trzecia część wygląda w taki sposób. Jest to część Trawers. Tak się książka nazywa. Są prawa do ekranizacji trylogii sprzedane, także czekamy. Książka już troszeczkę ma, bo książka już ma z tego co widzę 4 lata około, więc nie jest takim świeżakiem, więc czekamy, czekamy na ekranizację. No jeszcze nie ma, ale prawa zostały sprzedane. Także cóż, tradycyjnie opis. Trawers jest nie tylko... To nie to. Grupa uchodźców miała zostać w Kościelisku tylko przez 3 dni. Wójt zakwaterował ich w sali gimnastycznej, czekając aż rząd znajdzie dla nich stałe miejsce pobytu. Wszystko zmieniło się, gdy przypadkowy turysta został odnaleziony martwy na szlaku prowadzącym na Czerwone Wierchy. Odcięto mu opuszki palców, wybito wszystkie zęby, a w ustach umieszczono syryjską monetę. Czy bestia z Giewontu powróciła? A może to któryś z uchodźców jest winny? Rozpoczęła się nagroda medialna, a wraz z nią śledztwo... Nagonka, przepraszam, prowadzona przez Dominikę Wadryś-Hansen. Tymczasem Wiktor Forst wsiąka coraz bardziej w więzienny świat, zupełnie nieświadomy tego, że na wolności jest gość, kto liczy na jego ratunek. Także tak to wygląda. Oczywiście jak zwykle jakaś dedykacja. Kto jestem, to mnie dzisiaj tajemnicą. Mój zakon dziwny, mój klasztor wspaniały, jam jest. I wskazał na tatrzańskie skały. Mnich Seweryn Goszczyński. Także tak to wygląda. Dokładka jest taka. Cóż, powiem tak. Książka liczy 570 stron. Przez tak naprawdę co najmniej 1/3 książki nie dzieje się absolutnie nic, co jest powiedzmy ważne dla fabuły. Czyli jest ta sprawa tych uchodźców. To jest takie bardzo, no nie wiem. Dla mnie to już było takie, że nic się nie dzieje. Naprawdę wszystko, te początkowe 200-300 stron jest tutaj, tak naprawdę. Wszystko w tym krótkim opisie można streścić to, co przeczytałem teraz. Także wam tego nie będę mówił. Doszło do tego zabójstwa, potem doszło do drugiego i tak dalej. Nie wiadomo, co się działo i tak dalej, jakieś tam, wiadomo, względy polityczne. Była sprawa z uchodźcami też w Polsce wtedy, bo to było kilka, kilka lat temu. Z kryzysem właśnie imigranckim to się wiązało. No miało to podłoże polityczne oczywiście, ale z grubsza chodziło o to, że tak, no przybyli jakiś imigranci, przyjęli ich do tego Zakopanego, do Kościeliska, no zwał jak zwał, ostatecznie chyba do tego Kościeliska, no nie wiem, nieważne. Tak czy siak.
Przyjęli ich tam. No i mieli, no co, tam mieszkać w Polsce, nie? No ale okazało się, że to jest trochę przypał, bo zginął jakiś polski turysta i była syryjska moneta, no i obarczono winą najpierw bestię, ale wiadomo, bestia umarła podobno, więc Syryjczycy oberwali, nie? No ale też tam nie oni, nie oni, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Z grubsza nic z tego za bardzo nie wynikło w sumie. Poza tym, że no w sumie nic z tego nie wynikło, no to była taka podróba, powiedzmy tego, tak, że tak naprawdę to nie oni nic złego nie zrobili, tylko przybyli. Nic poza tym to nie wniosło za bardzo do fabuły. Chyba że potem to okazało się, że wniosło, ale to dopiero potem. Nieważne. Tak czy siak. Sprawa jest taka. Sekunda. Tak czy siak sprawa jest taka, że tak, Forst jest w więzieniu, jak wiecie, został skazany. Przebywa w tym więzieniu, uzależnił się od kompotu, czyli substancji pochodnej z kokainą. Przepraszam, heroiną, Boże, przepraszam, heroiną. Z heroiną. No i kontynuując ten wątek z imigrantami. Wyszło w skrócie tak, że właśnie Wadeczka dowiedziała się w sumie, że po tych imigrantach nic się nie dowie, oni są tacy niepotrzebni w sumie, że tak naprawdę większość informacji ogarnie od człowieka, którego wsadziła do więzienia, czyli od niejakiego oczywiście no Wiktora Forsta, tylko że trzeba było go wyciągnąć, ale niestety było to niemożliwe. Także nie była to sytuacja zbyt ciekawa. No i trzeba było to jakoś ogarnąć. Na szczęście Wiktor Forst miał trochę więcej szczęścia niż rozumu. No już nie po raz pierwszy. Dlatego go aż tak bardzo nie polubiłem. I tak jak mówiłem, jeżeli tak abstrahując, w uniwersum Chyłki najbardziej lubię Lengera, w tej najbardziej lubię Edmunda Osice, czyli jego, powiedzmy, szefa, tak? Kierownika, whatever, no człowieka wyżej od niego, tak? Który był takim ojcem, przyjacielem, takim starszym bratem, coś takiego, taką funkcję pełnił w życiu Forsta, no i ewentualnie przyszłym teściem, tak? No ale wiadomo, co się stało z Agatą. No nic. Tak czy siak, Forst jakoś wyszedł z tego więzienia, dzięki Chyłce, lub swojemu szczęściu też. No jakoś tam został uwolniony, tak, że będzie odpracowywał to później. Nie wiadomo, jak do końca wyszło, ale wyszedł z tego więzienia. Jakoś mi się fartnęło znowu. No i cóż, wyszedł i zaczął szukać. Zaczął szukać sprawy związanej właśnie z tym zabójcą.
Okazało się, w wielkim skrócie, że sprawa była ciężka, gdyż najprawdopodobniej okazało się w więzieniu właśnie, że Olga żyje, gdyż dostał perfumy, tylko jej. Okazało się, że to były jej perfumy i sądził, że Olga żyje, że trumna jest pusta. Jak się później okazało, bo trumna rzeczywiście była pusta. No zresztą wiemy o tym, że Olga żyła. I że chce ją odnaleźć, tak? No i bestię, swoją drogą też chce odnaleźć tego bestię, no i Iwo Eliasza, tak? Chce go za wszelką cenę odnaleźć. No i co? No i go szukał, szukał, szukał różnych tropów. Na szczeblu widzę wojewódzkim, ABW, sprawa polityki i tak dalej. Strasznie to było zagmatwane. Tylko nie pomagał mu fakt, że brał ten kompot śmieszny, więc nie było to na pewno łatwe. Szukali w różnych szczeblach, tak, w Warszawie, w Krakowie, w Zakopanem, w Chełmie, u lekarza, o tym, że mogła żyć, że być może, nie wiem, miała jakaś funkcja życiowa. Tak, okazało się, że funkcje życiowe Olga mogła wtedy nie mieć, ale była nikła szansa na to, że mogła ten wypadek przeżyć, a w prosektorium jakoś tak ją wzięli, że no nie schowali jej czy coś i trumna była pusta, nie? Coś takiego, tak wyszło. No i nic. No i w końcu wyszło tak, w wielkim skrócie, jak przechodząc dalej, dalej, dalej wszystkiego, szukając zabójcy oczywiście, różnych tropami, które zostawiał, zostawiał one celowo, tak, żeby go dopaść, bo Forst był takim jego nemezisem, takim, wiecie, wrogiem, którego miał całe życie. I chciał go poniekąd też zabić, fascynowała go jego postać, tak? I jak się później okazuje, jak się spotkali wreszcie ze sobą, bo doszedł do tego Forst, sam znalazł go, gdzie on może być, znaczy strzelał, gdzie on może być. Bo poszedł w bardzo pogodę niebezpieczną, był halny, był śnieg, była zima, poszedł w góry, gdzie no nikt wtedy nie szedł, a co gorsza wiatr się wzmagał. Więc no tak średnio, średnia szansa na przeżycie, ale nic. Spotkał go tam. Spotkał go tam. Przypadkowo oczywiście, bo nie chciał i wyszła w skrócie sytuacja w taki sposób, że spotkał go, był jakby chyba nad nim, wzmógł się halny, spadł ten Forst spadł z tej wysokości, no bo się wzmógł wiatr, no i no spadł po prostu ileś tam metrów, nie wiem, ale nie umarł, tylko spadł tak niefortunnie, nie spadł jakoś mega nisko, tylko spadł, ale spadł tak niefortunnie, że złamał sobie piszczel. Było to starcie się to tak złamane, więc no, kość wystawała mu z nogi, co nie? Więc możecie sobie wyobrazić, jak to był ból, zwłaszcza na takim mrozie.
No i co? No Iwa w tym czasie oczywiście wyjaśnił, dlaczego zabijał i w ogóle jaka była jego misja, no żeby zwrócić uwagę świata, jacy jesteśmy, tolerancyjni w ogóle, a z drugiej strony robimy to i to, tak dalej. No ale w końcu wykorzystał, powiedzmy, chwilę nieuwagi jego, chociaż znaczy chwilę nieuwagi, widział jego uwagę, ale Forst miał trochę szczęścia też, bo rzucił czekanem w jego stronę, tak? Czy to się nazywa czekan? Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem czekan. Chyba czekanem. Czyli wiecie, takim jakby kilofem. Takim kilofem, który się wbija w górę i no dzięki temu, wiecie, łatwiej, nie da się spaść, nie? Mam nadzieję, że to jest czekan, chwileczkę. Tak, to jest czekan, tak. Takie ostre, że to coś jak kilof, takie, wiecie, wspinaczki górskiej, że przypinasz i możesz wspinać i tak dalej, tak, nie? No. Rzucił to i trafił tak szczęśliwie dla niego, że utknęło mu to w klatce piersiowej. I to powodowało, że dusił się własną krwią, co nie? I nie mógł złapać tchu. W końcu Forst, mimo że był na straconej pozycji, wydawałoby się, i miał już zginąć z rąk tej bestii, zabił go, on się zabił, zepchnął go. Zepchnął go i zabił, tak? Znaczy zabił, no bo rana konieczna i tak dalej. Niestety pech był taki, że niestety nie dowiedział się, gdzie jest Olga. Co gorsza, poszlak też nie było za wiele. Strasznie się dobrze chowała, miała różne pseudonimy, różnie wyglądała. Potem się okazało, że to był również mąż tej Wadrich Hansen, Gjord niejaki, który interesował się sprawą. Strzeliłem to bardzo dobrze, że taki będzie wątek, że to będzie Gjord tym Iwo Eliaszem. Tak czułem od początku, tak miałem przeczucie, że ten Gjord nie jest bez powodu, że tak o, że Seby zniknął. No ale chodziło o to też, że umarł, tak, znaczy umarł, no został zepchnięty, tak, ciała jego nie odnaleziono, przynajmniej w tej części, być może w następnej coś się pojawi, zobaczymy, raczej nie, raczej to jest inna sprawa, ale nieważne. No i co, no i co, no i co, no i co? Co z tego wynikło? Wynikło z tego to, że Olga tak, Olga nie została odnaleziona przez jakiś czas, szukali jakichś spraw jego, bo był portret pamięciowy sporządzony bez brody, z brodą, z włosami, bez włosów i tak dalej. Szukano go w sklepach, na trasach, na autostradach, na stacjach benzynowych i tak dalej. W końcu znalazła się ekspedientka w sklepie, która widziała go kilka miesięcy temu tylko dlatego, że był przystojny, czyli okazywał się Iwo Eliasz bardzo dobrym gościem, a zawiodła go jedynie ludzka natura, czyli tylko dlatego, że ekspedientce się spodobał, To tylko dzięki temu go odnaleziono. I odnaleziono go też dlatego, że mieszkał niedaleko i w międzyczasie okazało też się, nie wspomniałem o tym wcześniej, przepraszam, że też doszło do porwania chłopaka, bo też wiadomo, wcześniej tam zabił parę jeszcze osób i tak dalej, ale to już jest, powiedzmy, norma w jego wykonaniu. Porwał też chłopaka. I tego chłopaka przetrzymywał razem z tą lokatorką, tak, czyli tą Olgą Szczepską. No i odnaleźli ten dom, z policja, jakoś udało się odnaleźć, szybko, szybko. Niestety pachniało już tam stęchlizną. Okazało się, że chłopak ten młody nie umarł niestety z śmiercią głodową, tak? No, śmiercią, no wiadomo, śmiercią głodową, wiadomo, bez picia, bez jedzenia, no ale głównie bez picia, śmierć głodowa. Natomiast lokatorka przeżyła. Niestety to nie była Olga Szczepska, była to jakaś dziewczyna, jakaś inna dziewczyna, którą też porwał, ale nie była to Olga Szczepska. Co się stało z Olgą Szczepską? Nie wiadomo. Nie było ciała, nie odnaleziono niczego, żadnych śladów, nic. Rozpłynęła się. Puh. Po prostu. Tak się zakończyła ta historia. Smutno, czy smutno, nie smutno, no. Takie było życie. Dopadł bestię, więc w sumie dokonał sprawiedliwości, obrona konieczna. W sumie go to nic nie obchodziło. Uciekł z Krakowa na Szczecin na razie. Chciał się zatrzymać w Warszawie na Powązkach, żeby iść do tego grobu Szczepskiej, nawet do pustej trumny, pomodlić się. I to no i szukał jakby nowego życia, tak? Dlatego popłynął do tego Szczecina zapewne na tym Intercity, właściwie TLK, czyli to nie linie kolejowe. I tyle. Na razie nic więcej nie wiadomo. Czym to się wydarzy, tak? I tyle. Jakie się potoczą losy dalej Forsta, nie wiadomo. Do policji nie chce wrócić. Co będzie robił? Nie wiemy. Zakończenie zaskoczyło mnie tylko tyle, że właśnie wątek Olgi, że to nie była Olga, tylko jakaś inna dziewczyna, to mnie zaskoczyło i w pierwszej, i w drugiej części, i teraz w tej trzeciej, że z tą Olgą, bo z tym zabójcą, nie, z Olgą tak, to mnie zaskoczyło. Ale jak oceniam książkę, nie wiem. Druga część wydawała mi się lepsza, była bardziej zaskakująca, ta też, ale ogólnie mówię, do Chyłki nie ma podjazdu. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. I tyle. Trzymajcie się na razie, pa, pa. Cześć.